No.
Witam wszystkich.
Tak, siemka, tak, to my. <laughs> Znowu my.
Dzisiaj będziemy testować takie malutkie petardki,
<laughs> No.
które udało mi się wykopać, moi drodzy. I po prostu przetestujemy.
No, nieraz ja kopię, nieraz tatuś kopie.
To już gdzieś tam się udaje takie coś wykopać. Dla Was przetestujemy takie starocie.
Achtungi mamy tu już oryginalnie 6 sztuk. Tutaj mamy chyba trochę mniej, bo tylko połowa paczki. Nie wiem czemu, nie pytajcie. Kod produktu P1212A 14ADR UN 0336, klasa druga. Instrukcja jest, wyrób dopuszczony do nabywania bez pozwolenia i koncesji. I tylko tyle. Produkcja chińska. Tyle. Jak to wygląda? Siarkowe, duże, ogromne petardy. No, które mają dziury.
I teraz weszły też takie dość duże, nie?
No.
Nie pamiętam, jakie to były. 5-gramowe, ale jakie to są? Czekaj. Też weszły. O.
Opakowanie dość ogromne. Napis Achtung. Tutaj mamy 6 sztuk. I co? I tak.
Tył opakowania. Kiedyś mieliśmy te mniejsze. Takie same, tylko były mniejsze.
A, P1208.
No, to wygląda podobnie.
A, no tak, no.
To samo prawie.
Tylko że one są tutaj większe, dużo większe. No. Kometa oczywiście, no.
Gramatura podana?
Nie ma.
Nie ma gramatury.
Muszą być starsze od tamtych.
No.
Zobaczcie, jaka siara piękna. No, ale nic prawie nie ważą, no. Coś tam ważą, ale nie tak ciężkie, jak to powinny być.
Zobaczymy, co to szczeli, jak to szczeli.
Zobaczymy.
Czy to jest głośne, czy to jest ciche. Co to pokaże, moi drodzy. Czyli, o, siarka jednak jest. I opóźnienie. No,
Łe! Łe!
tak jak przypuszczałem.
Hu! Ale syfu zostawiło.
Czyli mamy makulaturę, moi drodzy.
O lulu.
Mamy to, co było w środku, troszeczkę, kurde, tego. No chcesz to odpal jeszcze jedną i tą trzecią tak samo. No nie ma tego nawet sensu dawać pod garnek, ani pod nic innego.
Ładnie wygląda, ale no.
Pod trawę tego nie dawaj, bo to nawet nie ma sensu.
Czemu? Dobra, może coś dziabnie.
I zrobi zera. Pół.
Tak mówiłem.
Dobra, tu nie wypał totalny, bo tylko strzeliło i nie miało ciśnienia, więc już nie wybuchnie na pewno.
Mówiłem. Została nam lornetka, synuś.
Hu. Ale nie naśladujcie nas.
Lornetka została, masz tą trzecią, sobie odpal jeszcze luźno i będę miał w co w pudełku pozbieram śmietki sobie bynajmniej.
O.
O.
Ha.
Także nie zawsze widzicie, wielkość równa się siła, moi drodzy.
O. Ło! Boże!
Poszło. I co?
<laughs> Jak single shot.
No, jak singiel.
<laughs> Ale możecie sobie postawić to na półeczkę.
No, można, widzicie, po właśnie wyszczeleniu, po wystudzeniu możecie sobie postawić to, czyli by tak, no, przed
Stan taki sam jak był. Chłe! Łe!
wyszczeleniem.
<laughs>
Czyli dobrze, że ja tylko kupiłem kilka sztuk, nie więcej, bo ogólnie, widzicie, tu akurat rozczarowało mnie troszeczkę, no nie wiem.
Ciekawe czy... Ale nie, to chyba tak kiedyś było. <laughs> Nie wiem.
Nie piszę nic.
Ja myślałem, że to walnie jak dobre 5 grama.
No ja też. No ale cóż, no wy sami napiszcie, co o nich sądzicie.
Cóż.
Wielka petarda, ładna, można postawić potem na półkę. Same plusy. Dla mnie dycha. My się z wami żegnamy do następnych odcinków. A wy piszcie, komentujcie.
Bailando.